Hej, witajcie, z tej strony Koxman. Chciałem was przywitać w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj gramy w Minecrafta, jak w sumie zwykle. No i co mógłbym powiedzieć? Dzisiaj po dłuższej przerwie na tym kanale, no po tygodniu przerwy, będziemy grali w Minecraft Barrier znowu. Pytacie się, portal, skąd, nie, w sumie był chyba portal, skąd to wziąłem, skąd to wziąłem? Nagrałem film, ale mi się nie nagrałem, ale jeśli to tak można nazwać, było coś takiego, chociaż w niektórych filmach też już tak było, że nagrywałem i na przykład coś mówię, mówię, mówię i nagle mi po prostu przerywa dźwięk. Prawdopodobnie już to naprawiłem, ale jeżeli dalej tak jest, to przepraszam was, więc nie zwracajcie na to uwagi. Tak, bardzo mam pustą głowę. Dobra, więc dzisiaj gramy w Minecraft Barrier i w dzisiejszym odcinku zaczniemy od wejścia do Netheru. Ciekawe, czy tam też będzie bariera. Więc tak, tutaj troszeczkę sobie pokopałem, jakieś moby zabiłem jakieś. O, cześć zombie. Cyk, dobra. Dobra. Tak, tutaj jest żelazo. Tak, żelazo. Potrzebowałem krzemień, bo mało go miałem. I teraz już mam. To w ogóle powinien być zombiak, ale okej. Tutaj mam jeszcze wołowinę. Tak, to jest wołowina. Tak, to jest wołowina. Dużo rzeczy tu się nie zmieniło, poza tym, że teraz chyba zabiję Endermana. No i gdzie się zaraz dawaj. No chodź. No chodź. Dobra. Dobra. Idziemy tutaj. Tu już nas nie złapie, chociaż może być na górze. On może być na górze. Super, brawo ja, co nie? Dobra. Zjemy sobie cyk. Ale że się nie zatrułem? Nie, no super, dobra. Mamy jeszcze przy okazji trochę mączki kostnej. Za chwilę wam powiem, właśnie, w tym czasie jak idę na górę, jakby ktoś nie wiedział, co jest Minecraft Barrier. Minecraft Barrier polega na tym, że muszę robić achievementy, żeby bariera się zwiększała. No po prostu tam, żebym miał więcej możliwości. Dobra, tam na razie nie będziemy szli. Tutaj, tak, właśnie, skrzynka. W skrzynce mam na razie tylko to. I właśnie sobie jeszcze weźmiemy to. Cyk. Dobra. Cyk, cyk. Raz, dwa. Wezmę sobie jeszcze jajko. Dobra, nie było. Więc tak. Weźmiemy sobie jeszcze to jajko. Właśnie achievement. Osiągnięcia. Chleb zaraz zrobię. Chleb na pewno zrobię. Chleb na pewno będzie. Rozmnóż dwie krowy za pomocą pszenicy. To mogę zrobić albo to, albo to. I tutaj nic mi się nie osiągnie bardziej, ani tutaj. Z obsydianem zbudujemy portal, to już zrobimy. To zaraz, to portal już jest zrobiony. Musimy zejść głębiej. Użyj książki obsydianu diamentów, aby skonstruować stół do zaklęć. To za chwilę. Chodźcie, krówki. Chodźcie.
Chodźcie, krówki. Krowa. Krowa! Dobra. To to tutaj zostaje. Czy mam gdzieś... O, dobra. I jak sami dobrze widzicie, teraz ta bariera się zwiększa. Jak dobrze pamiętam, to tam mówili, że o jeden... Jakie to jest czerwone, kurde. Dobra. Tam jest skrzynka. No cześć, świnka. Świnka. Łuk możemy naprawić przy okazji. Dobra, tak zostanie. Chociaż i tak nie będę na razie strzelać z tego łuku. To mógłbym wziąć. To tak jakby co znaleźliśmy tam wiecie gdzie. Przerobię sobie jeszcze to i zaraz pójdziemy do netheru. Bo muszę sobie wziąć jeszcze jedzonko. Na razie tylko tyle. Tak na razie nam stoi z broń, że mamy tylko gacie i buty. Więc no niezbyt ciekawie. Na pewno wiem, że mogę sobie wziąć to i to. Nie wiem, gdzie moja siekiera w ogóle. Nie mam siekiery. A dobra, mam. Zrobię sobie siekierę. Dobra. A, właśnie. Jak zwykle brawo ja. Zapomniałem wam powiedzieć, że możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale, ponieważ 90% osób nie subskrybuje tego kanału, więc jeżeli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj. Jeżeli subskrybujesz, to bardzo ci dziękuję, bo tam nic się nie kosztuje, a to wszystko jest za darmo. Dobra. Wait, co ja muszę jeszcze wziąć? Kill off, zostawiam tutaj. Czy mam? Tak, mam już, bo ustawiłem sobie Game Rule Keep Inventory True, ponieważ no nie da się, po prostu się nie da. Kurczaka bym zabił. I chyba tak zrobię. Śnieg! Czy jest tutaj jakiś achievement ze śniegiem? Nie ma. Dobra, to za chwilę jeszcze zrobimy. Prosto w ogień to też. I to też. To na spokojnie się wszystko zrobi. Wiem, co zrobię. Przez to, że tamto mi się tarcza spaliła w lawie, zrobię teraz jeszcze jedną tutaj. A, dobra. To nie jest przyzwyczajone, że F, bo ja mam ustawione, że jeżeli mam zmienić na slot drugi, to naciskam F. Dobra. To chyba tyle, co nie? Tyle. Kurczak, krowa, świnka, życzcie mi powodzenia. Ja schodzę. Wy też mi życzcie powodzenia, bo właśnie sam nie wiem, czy tam też będzie bariera, czy nie. Dobra. Spawn pointa tam mam ustawionego chyba. No i w sumie sam jest ustawiony. Automatycznie. Dobra. Cześć. Nie! Ała. Ała. Czemu się pytacie, dlaczego ja mówię teraz ała? Jak się wystraszyłem w ogóle. Bo jestem w słuchawkach, a ja mam trochę głośniej to ustawione.
Dobra. Musimy teraz... Nie! Dawaj. Dobra. O! Ja cię, dobra. Mam jeszcze jedzenie tutaj. To je sobie weźmiemy. Jedzenie mu powiedziałem tu. Dobra. Więc jakbyście usłyszeli po prostu, że czasami mi dźwięk przerywa, to po prostu powiem wam, że będę musiał to jeszcze zrobić w tym. Nie w aplikacji, tylko w OBS-ie. Chociaż no OBS można zaliczyć jako aplikację. Dobra. Muszę sobie jeszcze tutaj zjeść i życzę mi powodzenia. Wchodzimy. Będzie achievement na pewno. Musimy zejść głębiej. Tak, jest bariera. Tylko tutaj pomarańczowa bariera. Małe to! Jakie to małe! Dobra. Kiedy ja ostatnim razem byłem na... Co jest? Ej, co jest takie małe, tylko mogę mieć? No to się spodziewałem, że gdzieś będzie blisko ten. Halo, policja. Muszę wejść trochę wyżej. Zabiję gdzieś gasta może. Jaki skam. Tam gdzieś pewnie będzie. Kurde no. Musimy zejść głębiej. No jestem głębiej. Osiągnięcia. Co jeszcze tu mogę zrobić? Prosto w ogień. Muszę to zrobić na pewno. Koniec to nie. Złów i upiecz rybę. To mógłbym zrobić. To wystarczy w jakimkolwiek wodzie. Dobra, schodzimy na dół. Schodzimy na dół. Cyk. Ja przecież mam diamentowe kilof. Ja cię. Ja cię. Wykopuję to całe. Ja cię, jakie ze mnie cep jest czasami. Dobra. To co? O, moje uszy. Wykopujemy. Czemu się pytacie, że wykopię? Zniszczę ten portal. Zniszczę go. Dam go sobie na górę, jak się wystraszyłem. Ważne, że żyję. Ja. Dobra. Wykopiemy ten portal. Wykopiemy tak te 10, 12. 12 starczy, bo to jeszcze... Tak, obsydian, no to będą potrzebne 10. Bo ja wolę robić ten skrócony niż ten na 14. Więc tak, 10, 12. Diamenta potrzebuję. Diamenta potrzebuję i książkę. Książkę się na spokojnie jakoś weźmie, znajdzie. A raczej zrobi. Więc ja tutaj zacznę kopać. I widzimy się w sumie chyba za chwilę. Bo jeszcze też jest opcja, że... Albo i nie. Dobra. Zrobię timelapse, jak tutaj kopię. I widzimy się już w sumie... No, chociaż w sumie nie wiem. Dobra, zrobię timelapse'a, chociaż... Dobra, nie będę robić timelapse'a. Zrobię po prostu cięcie, jak to tutaj wszystko wykopuję. Bo też nie chcę, żeby film był za długi. Ale powiem wam, jestem trochę rozczarowany, że no myślałem, że będziemy po prostu w fortecy. No bo tak to ciężko byłoby zrobić jakieś achievementy. Dobra, kopiemy jeszcze to.
Ile będę miał tego obsydianu w końcu? Lekkie są lekkie ścinki. Nie no, powiem wam, malutko ja mam tych FPS-ów, co nie malutko, po 900 na spokojnie. Dobra, ja to wykopę i widzimy się za chwilę. No i dobra, jestem z powrotem, wykopałem trochę. Tutaj w ogóle jest ta woda. Zaraz będziemy musieli... A, dobra. Mamy tak, jedną nić. Jedna, dwie nicie mamy. Mamy dwie nicie, co oznacza, że mamy dwie nicie, a ja potrzebuję trzy. Nie, nie! Wait! Patyki! Potrzebuję patyki i nić. Nie, nie mam nici. Tu mam nić. Dobra. Przepraszam, mój błąd, jednak tylko dwie. Dwie tylko są potrzebne. Mój błąd. Mój błąd. No to co? Idziemy wędkować. Czy ja mogę? Czy ja mogę? Dobra, dawaj. Tu. A zrobię tak? Dobra, jest git. Mamy rozdymkę, której nie będziemy jeść, bo no. No. Doktor Zombie moglibyśmy zrobić. Dobra, jestem na łatwym. Dajmy sobie normal. Może zróbmy tak. Ja to zjem. I tak zróbmy. Dobra, to ja tu będę czekać, aż jakaś ryba tutaj weźmie się i widzimy się za chwilę. Bo w sumie... O! O! Jest! Dobra. Jednak nieważne, jednak nie ma cięcia. Surowy dorsz. No to co? Będzie kolejny achievement. A pod sam koniec całej serii zjemy tą rozdymkę. Tą rozdymkę damy do skrzynki. Bo jakby nie inaczej. Dobra. Delicious fish. Tak. Co dalej? Osiągnięcie. To mógłbym... Nie, to nie, to nie. To nie, to nie. Pomyślmy. To nie, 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 nie. Zabij szkieleta, to jest bardzo ciężkie będzie. Dobra. Robimy, nie robimy, tylko idziemy na górę. Tylko muszę wziąć jakiś... Wiem, co zrobię. Zejdę tam na sam dół. Albo tutaj. Tu wezmę i wykopę. Albo tam wykopę. Wykopę tam, żebym miał przynajmniej za friko, nie wiem, jakieś surowce. Powiem wam, że spodobała mi się walka mieczem. Trochę mi się nawet spodobała. Dobra. O, jest żelazo. Cześć, creepery. Łuk dostałem jeszcze.
Dobra. I gdzie ty jeszcze jesteś? Tu! Gdzie ty jesteś? Halo. Halo. Creeper. Nie ma go. Dobra. Może go zabiłem? Dobra, weźmiemy to żelazo. Weźmiemy sobie tam na jakąś zbrojkę czy coś tego typu. Cyk, bierzemy. Teraz tak. W dół na 12 kratce. Cześć. Dobra, jest coraz lepiej. Jest progres. Jest progres, żeby pójść do... Tutaj będę potrzebować ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cztery, pięć pereł. 5 pereł będę potrzebować. A to nie jest handel z piglinami, no tak. Dobra, ja zapomniałem. Na 12 kratce. To gdzieś tutaj, tak? Tutaj. Tu muszę gdzieś kopać. Żeby wziąć i znaleźć diamenty. To przy okazji sobie weźmiemy to. Będziemy tutaj kopać, żeby zdobyć jak najwięcej diamentów najprędzej, bo tak jak mówili tam, że najlepiej, najwięcej diamentów się respi na 12 poziomie. Nie wiem, respi... O, jest! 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 Właśnie o tym mówiłem! Jest! Ja tego nie widziałem. Jest! Let's go! Let's go! 2 diamenty. To jeszcze będziemy dzisiaj zaklinaczem. To wiem, co zrobimy. Chwila. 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 A, nie tak. Dobra, dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak. I zróbmy tak. Jeszcze jeden raz. Dobra. Cyk. Giniemy. Na szczęście mam game rula mamy. Dobra. Tu robimy portal. Raz, dwa, trzy, to. Raz, dwa, to. Padaj, krowa! O co ci chodzi z tym miejscem? Dobra. 2 zostały. A. No to 4 potrzebuję, co nie? Brawo. Dobra. Na tym chyba dzisiaj skończymy odcinek. No, dzisiaj na tym skończymy odcinek. Więc co? No w sumie... Dobra, idę wykopać jeszcze trochę tego obsydianu. Widzimy się za chwilę. Więc tak. Powiem wam, wziąłem, wykopałem ten obsydian, ale nie mamy do książek tego czegoś. Więc na tym dzisiaj skończymy odcinek, więc co? Ile ja mam tu tych? 2, dobra. Więc co? Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć!